Błogosławiony Bartolo Longo. Nabożeństwo 20 sobót. Łaskami słynące nabożeństwo różańcowe.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czytanie. W jakieś 8 dni po tych mowach wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy tamci weszli w obłok, a z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie. Rozważanie wokół tajemnicy różańca.
Dziewiąta sobota. Jezus przemieniony na górze Tabor. Kontemplacja polega na zwróceniu duszy ku Bogu. Jest ona naprawdę tak prosta, że nie wymaga żadnego natężenia umysłu czy układania słów. Jest tak spokojna, że nie wymaga wysiłku. Jest tak tkliwa, że łączy duszę z rozważaną kwestią. Dlatego kontemplacja nigdy się nie znudzi. Różnica między rozważaniem a kontemplacją polega na tym, że to pierwsze odbywa się poprzez myślenie i dlatego nazywa się modlitewną rozmową. Drugie zaś nie wymaga pracy myślowej, nazywa się więc modlitewnym odpoczynkiem lub modlitewnym trwaniem, ponieważ dusza odpoczywa w Bogu niczym w miejscu, do którego dążyła i w którym odnajduje spełnienie swoich pragnień. Ci, którzy rozważają, mogą porównać się do idących na piechotę, a to wiąże się z wędrówką i zmęczeniem. Ci, którzy kontemplują, mogą porównać się do jadących wygodnym powozem, nie męcząc się. Należy tu zauważyć, że dusza, aby wejść w kontemplację, musi poczuć się wewnętrznie poruszona przez samego Boga, by właśnie do Niego się zwrócić. Dlatego, będąc duszą kierującą się do Boga, dzięki Bożej łasce jest rozjaśniona światłem z nieba i zagłębia się w słodkim odpoczynku, w którym zajęta jest pobożnymi myślami.
W odpoczynku tak słodkim, że nazwalibyście go świętym wypoczynkiem. Lecz czym jest to zwrócenie się duszy i do czego ona się zwraca? Przedmiot kontemplacji, który objawia się duszy, nie jest zawsze ten sam. Nie jest to jedynie boska istota, lecz wszystkie atrybuty Boga, trzy boskie osoby, a nawet najświętsza ludzka postać Jezusa Chrystusa, ukrzyżowanego, powstałego z martwych, wyniesionego do chwały. Wszystko to, co widać jedynie za pośrednictwem wiary, może być celem rozważań. Święta Teresa tłumaczy pewnym podobieństwem różnicę zachodzącą pomiędzy rozważaniem a modlitewnym odpoczynkiem, czyli kontemplacją. I oto w czym się ona wyraża. Wyobraźmy sobie dwa baseny, które wypełniają się wodą na dwa różne sposoby. W jednym z nich przypływa ona z daleka systemem podziemnych kanałów. Druga wypływa z samego źródła i wypełnia basen bezgłośnie i z taką obfitością, że wypływa z niego nieskończona rzeka. Woda, która płynie przez akwedukt, symbolizuje, jak mówi święta Teresa, słodycz pochodzącą z rozważania, ponieważ przyciągamy ją naszymi myślami oraz przemyśleniami, angażując do tego nasz intelekt. Pozyskując ją w ten sposób, wywołujemy głośny szum, jeśli tak można to ująć, w naszej duszy, podczas gdy modlitewne trwanie lub kontemplacja pochodzi ze źródła, gdzie woda płynie prosto i naturalnie od Boga. Teraz, kiedy Pan chce obdarzyć duszę łaskami, daje je w wielkim pokoju i słodkości, w najbardziej intymny możliwy sposób, aby ta mistyczna woda wlewała się do środka, wypełniając ciało tak, że człowiek na zewnątrz w pełni raduje się z tego cudu. To właśnie chce powiedzieć autor psalmów w tym wersie. Dilatasti cor meum. Czynisz moje serce szerokim. I tak, kiedy ta niebiańska woda zaczyna tryskać z duszy, zdaje się, że całe nasze wnętrze otwiera się i rozkoszuje otrzymaniem oraz posiadaniem tych niewypowiedzianych dóbr, których umysł ludzki nie może pojąć. Rozchodzi się wtedy piękny zapach, jak gdyby w samym wnętrzu znajdował się piec, do którego wlane zostały aromaty i zapachy o wspaniałych woniach. Nie widać jednak światła, nie czuć też ciepła ani wonnego dymu wnikającego do duszy, ponieważ rzeczy te są daleko głębsze niż można opisać. Kontemplacja jest spojrzeniem Boga lub istot boskich. Jest prosta, jasna, przenikająca. Wynika z miłości i do miłości prowadzi. To spojrzenie proste nie prowadzi do rozmyślań, jak w rozważaniu, jest proste i przenikające, nie jak w momencie chwały, lecz odpowiednio do poznania wiary, zawsze nieuchwytnego. W rozważaniach nie zauważa się, chyba że mętnie, z daleka i beznamiętnie tego, co w kontemplacji widzi się wyraźnie, z bliska i z uczuciem.
Można ich lepiej zaznać, a nawet się z nimi nie identyfikować. Rozważanie piekła na przykład jest jak obserwowanie lwa na obrazie, rozmyślanie o nim bez ujrzenia go żywego. Rozważanie trudzi, męczy ducha, a jego działanie trwa krótko. Kontemplacja zaś, zwyczajniejsza, trwa godzinami, nie wywołując zmęczenia. W najczystszych duszach kontemplacja może trwać spokojnie kilka dni z rzędu, także na ziemskim świecie i w środku codziennego zamieszania. W momencie chwały pierwszy czyn błogosławionego spojrzenia świętej duszy będzie trwał wiecznie, pozbawiony zmęczenia, odrzucenia, zawsze taki sam i zawsze nowy. Kontemplacja jest uczestniczeniem w chwale. Daje ona tego dowód swoją prostotą i stałością. Nie szkodzi zdrowiu ani siłom i pokazuje duszy nowy świat, którego piękno uwodzi i w sobie rozmiłowuje. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Tym krótkim zdaniem Jezus Chrystus nawiązuje do tych, którzy poświęcają kontemplacji cały czas, jakim dysponują. Według tych słów pobożne dusze będą mogły odnaleźć niewymowne zadośćuczynienie za szyderstwa, jakie kierują do nich rozpustnicy, i za gorzkie zniewagi, jakie muszą cierpieć ze strony osób niecierpliwych oraz nieprzychylnych. Kontemplacja warta jest więcej niż czyn, w tym sensie, że nie jest obowiązkowa, bo gdyby chciało się zastąpić czyn kontemplacją, byłoby to jedynie zwykłe złudzenie. Połączenie obydwu zaś czyni życie doskonałym. Modlitwa jest w nim konieczna, a czyn nie mniej niezbędny. Czyn, który zakłada potrzebę i nieszczęście, zakończy życie usiane biedą oraz cierpieniem. Sama kontemplacja zaś pozostanie albo, ująwszy to lepiej, stanie się doskonała, kiedy zamiast blasku wiecznej chwały, którego możemy doznać już na ziemi, ujrzy światło swojego źródła i bytu boskiego w samym sobie.
Modlitwa różańcowa.
Ukaż nam, Panie, swe oblicze, Tobie ufamy. Obdarz nas spojrzeniem, Maryjo, z Tobą wierzymy, z Tobą kochamy.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który przemieniłeś się na górze Tabor. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Królowo Różańca Świętego w Pompejach, Matko nasza najsłodsza, spraw, abyśmy żyli zawsze patrząc na Jezusa, by już na tej ziemi zaznać piękna Jego oblicza w oczekiwaniu na wychwalanie Go na wieki. Błogosławiony Bartolo Longo, apostole Różańca Świętego, módl się za nami.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Modlitwy w intencjach papieża. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, owe miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Memorare do Matki Bożej Pompejańskiej. Pamiętaj, o najłaskawsza dziewico Różańca Świętego, nie ma takiego, który Tobie się zawierzył, a nie zostałby wysłuchany, który by nie otrzymał Twojej pomocy poprzez różaniec. I ja, kierowany tą wiarą, przychodzę do Ciebie, o Matko Miłosierdzia, Dziewico Dziewic, potężna Królowo Zwycięska. Oto ja, grzesznik, u Twoich stóp błagam o łaskę, błagam o wstawiennictwo. Proszę, nie lekceważ moich błagań, Matko Słowa, ale przez Twój najświętszy różaniec i upodobanie względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mnie. Amen. Zadanie. Przyjmij zaproszenie Pana do wysłuchania Jego ukochanego Syna. Nie zapomnij każdego dnia żywić się duchowo Słowem Bożym, od którego zależy urodzajność życia chrześcijańskiego. Słuchając Słowa Bożego, módl się, szczególnie podczas mszy świętej, podczas której doświadczysz cudu przebywania z Jezusem i otrzymasz siłę, by świadczyć o Nim w życiu codziennym. Akt strzelisty. O Maryjo, Matko i Nauczycielko duchowa, spraw, bym kontemplował twarz Chrystusa, piękniejszą niż samo słońce. Modlitwa o kanonizację błogosławionego Bartola Longo. Boże, Ojcze Miłosierdzia, wielbimy Cię za to, że dałeś historii ludzkości błogosławionego Bartola Longa, żarliwego apostoła różańca i świetlany przykład świeckiego, głęboko zaangażowanego w ewangeliczne świadczenie wiary i miłości. Dziękujemy Ci, Boże, za jego niezwykłą duchową podróż, jego prorocze intuicje, niestrudzone wysiłki na rzecz najbiedniejszych i odrzuconych, za pobożność, z jaką służył Twojemu Kościołowi i zbudował nowe miasto miłości w Pompejach. Prosimy Cię, spraw, by błogosławiony Bartolo Longo został wkrótce zaliczony do grona świętych Kościoła Powszechnego, tak by każdy mógł naśladować go jako wzór życia i otrzymywać łaski za jego wstawiennictwem. Amen.
Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Rozważania pochodzą z książki wydawnictwa Rosemaria pod tytułem Nabożeństwo 20 sobót, napisanej przez błogosławionego Bartolo Longo.